Stało się całkowicie jasne, co tak naprawdę wydarzyło się z ukraińską modelką, która zaginęła bez śladu w Dubaju. Dla tych, którzy nie są w temacie, modelka nazywa się Maria Kowalczuk i najpierw zaginęła bez wieści w Dubaju, a po 10 dniach znaleziono ją przy jednej z dubajskich dróg z licznymi obrażeniami i złamaniami. Jednak bardzo trudno było zrozumieć, co się z nią stało, z prostego powodu. Nie miała przy sobie żadnych dokumentów, telefonu, ani w ogóle żadnych rzeczy osobistych. Zabrano ją do szpitala i przeprowadzono wszystkie niezbędne operacje. Jednak do tej pory nie jest w stanie dojść do siebie i złożyć normalnych zeznań. Właśnie z tego powodu przez cały ten czas nie można było ustalić, co tak naprawdę się z nią stało. Ale teraz wszystko staje się jasne. Policja w Dubaju przez długi czas próbowała zatuszować sprawę i opowiadała, że dziewczyna spacerowała po jakiejś zamkniętej budowie, tam upadła i w ten sposób doznała takich obrażeń. Jednak niedawno w sprawie pojawił się świadek. To rosyjska modelka tego samego typu, co Maria Kowalczuk. Opowiedziała, że tego wieczoru była z Marią na imprezie, gdzie podeszło do nich dwóch facetów i zaproponowało, że pójdą na inną imprezę, mówiąc, że tam będzie fajniej, a nawet zapłacą. Dziewczyny się zgodziły, ale po imprezie, jak opowiadała Ksenia, Maria przestała się odzywać. I w zasadzie Ksenia nie wiedziała, gdzie zniknęła. Na podstawie tej historii Maria Kowalczuk stała się mimowolną uczestniczką imprez Port Party Dubaj. Jeśli nie wiecie, czym są te imprezy, możecie obejrzeć moje poprzednie wideo na profilu. Tam jest dużo informacji na ten temat. A także w końcu udało się uzyskać dostęp do chmury Marii Kowalczuk, gdzie znalazły się nagrania wideo i audio z dnia jej zaginięcia. Tego, co się na nich dzieje, nie mogę tutaj ani pokazać, ani opowiedzieć, bo za coś takiego od razu usuną. Jeśli chcecie je zobaczyć, możecie znaleźć je pod linkiem w moim profilu. Już tam są. A także pod linkiem w profilu znajdziecie nagrania z zamkniętych imprez arabskich szejków Port Party Dubaj.